Cześć, witajcie na kanale Testy i Recenzje. Dzisiaj chciałem zaprezentować lampę typu plafon marki STRÜHM, kupioną w supermarkecie Mrówka za około 80 zł. Jest to model KAROL LED C, 24 W, barwa światła 4000 Kelvinów. Moc LEDów zainstalowanych w tej lampie 24W odpowiada żarówce 132W i moc światła, natężenia światła z 2120 lumenów. 2 lata gwarancji mamy. Parametry, czyli 440 mm jakby wielkość tego naszego plafonu i grubość odstająca od sufitu 80 mm, czyli 8 cm. No i tu możemy tak szybko jeszcze przelecieć po tych ikonkach, czyli zasilana prądem 220-240 V. Zobaczmy, co było w środku. A więc tak, w środku był właśnie zestaw montażowy, czyli 3 kołeczki i wkręty. Instrukcja obsługi i montażu we wszystkich chyba językach świata. Nie no, żartuję, polski jest. I instrukcja montażu w formie graficznej naszego okrągłego plafonu, a po drugiej stronie modelu trochę innego, czyli kwadratowego. I nasz plafon Karol marki STRÜHM. Lekki jest lekki, plastikowy oczywiście. Tu taki widzicie nakrapiany, przez przezroczyste widać otwory. Od spodu wygląda to tak. Tu mamy dookoła przyklejoną taką taśmę z pianką, żeby wiadomo, żeby nic nie pękło, tylko żeby sobie to dociągło do sufitu. Odkręcamy jedną część, właśnie tak. Jest, udało się. A zobaczcie, jak wygląda w środku nasz plafon. Tu jest transformator, tu kostka do podłączenia przewodów elektrycznych. No i tutaj są cztery listwy. No, także jak lampa przestanie działać po okresie gwarancyjnym, nie musimy tego wyrzucać, możemy sobie takie listwy o podobnej mocy, te taśmy LEDowe znaleźć na AliExpressie, wkleić, podłączyć i powinno działać. Tu przez ten otwór przeprowadzamy kable, które są na suficie, te stare nasze kable, i tymi wkrętami przykręcamy przez te trzy otwory. A demontujemy tą starą lampę, która już ledwo co wisi. Teraz będziemy punktować miejsce wywiercania na te kołki montażowe.
I wsuwamy brązowy kabel, czyli prądowy, fazowy, do brązowego, niebieski, neutralny do niebieskiego. Tu można było użyć czwartego wkręta, bo troszkę się zdeformowało. No ale zobaczymy, jak to po przykręceniu będzie. Sprawdzamy, czy dobrze jest wszystko. Jest, świeci, także możemy nakręcić nasz klosz. Zobaczymy wieczorem. Widać mieniące gwiazdeczki.
Jak się podobał ten film, to pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. To tyle na razie i pozdrawiam.